Witajcie, z tej strony EnGinE, jest to mój kolejny poradnik do programu Cinema cztery D, w którym dowiecie się, jak wkomponować tekst trzy D na dany obraz. No więc może najpierw znajdźmy na jakiś obraz, zdjęcie, na którym będzie nam się ładnie pracowało. Taki. Weźmiemy sobie tą drogę. Może. Dobra, obraz mamy. Teraz należy zobaczyć, jaka jest wielkość naszego obrazu. Kładziemy prawy przycisk myszy na zdjęcie, szczegóły i mamy nasze wymiary. Jest to bardzo ważne, gdyż musimy ustawić je w ustawieniach kompozycji naszego, naszego projektu w Cinema cztery D. No więc w output wpisujemy o, nasze wymiary zdjęcia, save to channel alpha ma być odznaczony i ma być dodany efekt Ambient Occlusion. I zmieniamy wartości tutaj na sto czterdzieści, tutaj na czterdzieści. Ok. Gdy już to zrobiliśmy, tworzymy tło, klikając na tą ikonę i wciskając bacground. Tworzymy nowy materiał. Klikamy na texture i dajemy load image. I wybieramy nasze zdjęcie. Ok. Dajemy je na tło i powinniśmy uzyskać coś takiego. Dobra. Teraz tworzymy plane i jakiś tekst. W moim przypadku mój nick, tak. Troszkę to pomniejszymy. Powiedzmy tak, damy tutaj z osiemdziesiąt kości. Dajmy mniej więcej tak. I teraz powiększamy nasz plane, powiedzmy do... Może nie, zrobimy to potem. Dajmy tak. I teraz mając zaznaczone nasz tekst i podłogę, dopasowujemy nasz tekst do naszej platformy, na której ma leżeć. Powiedzmy, powiedzmy coś takiego. No i teraz powiększamy nasz plane, powiedzmy tak, że o, jeszcze troszkę może.
O, powiedzmy coś, coś takiego. Teraz dajemy tak. Trzymamy Ctrl i przeciągamy na plane naszą teksturę z backgroundu. I dajemy teraz tak. Prawy przycisk myszy na plane, Cinema cztery D Tags, dajemy Compositing i Compositing Background. <clears throat> Powinno nam wyjść coś takiego. <clears throat> Dobra, to potem pokażę to renderowanie. Chociaż zobaczmy. Dobra. Teraz należy, no, pokolorujmy nasz tekst sobie. Powiedzmy na, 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 na niebiesko, niech będzie. Albo... Dobra, niech będzie to niebieski. I dodajemy teraz światło. Klikamy na light i ustawiamy sobie jakoś to nasze światło, powiedzmy w ten sposób. Ok. I zmieniamy w warstwie światła Shadow na Shadow Maps. I to już by było na tyle. Należy teraz zrenderować nasz obraz, chociaż tutaj widzę coś nie tak. Chwila, chwila, jeszcze nie. Musimy dosyć dobrze dopasować nasz plane, żeby, żeby nie był on jakoś tak. Chwila, chwila. Um, żeby był on trochę większy. O. Chwila, chwila, bo Mm, zaraz wrócę do was. Ok, po prostu musi być bardziej dopasowane do naszego obrazu, żeby ten cień jakoś tam się mieścił. Zobaczmy, jak to teraz. Dalej coś jest nie tak, chwila. Damy tutaj light i to światło trochę podwyższymy może. Powiedzmy w ten sposób. I chyba jest lepiej. No więc dobrze, to zależało od ustawienia światła, jak widać. To było na tyle. Jeżeli chcecie jeszcze ten cień, można troszkę, troszkę jeszcze... Gdzie to było teraz? Chwila. Ten cień można właśnie jakoś bardziej nie skontrastować. Mówi szybko. O, tutaj mamy to. Wchodzimy w światło, zakładkę Shadow i i, i, i tą i częstotliwość, jaką będziemy widzieć, widzieć ten cień, zmniejszymy trochę i możemy przejść do renderowania i zobaczycie efekt, który wyszedł. No i widzimy efekt, jak to wygląda przed i po naszej edycji. No więc dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.